Izraelski minister obrony oświadczył, że Gaza będzie odcięta od wszelkich dostaw. Powiedział też, że walczymy ze zwierzętami, które są w ludzkiej skórze. Ostatnia taka blokada miasta miała miejsce, jeśli dobrze pamiętam, w czasie II wojny światowej, w czasie oblężenia Leningradu, obecnie Petersburga. Przedstawiciel Hamasu nazwał ten atak terrorystyczny jako bohaterską epopeję i powiedział, że to jest zemsta za czystki etniczne na zachodnim brzegu, za czystki etniczne we wschodniej Jerozolimie, gdzie wielu Arabów zostało wyrzuconych ze swoich domów i mieszkań. Ale najważniejsze, że to jest zemsta za ataki wojska i policji izraelskiej na Arabów, którzy modlili się w meczecie Al-Aqsa i nawet wówczas policja izraelska weszła do tego meczetu. Ten meczet znajduje się w Jerozolimie i to na wzgórzu, tam gdzie była też świątynia Salomona. Świątynia jerozolimska, świątynia nie tyle Salomona, ale zbudowana przez króla Salomona i to 3000 lat temu. Obecnie Żydzi chcą odbudować tą świątynię. Chcą odbudować tę świątynię i ten projekt jest całkiem mocno zaawansowany. Są resztki tej świątyni jeszcze na tym wzgórzu, ale zbudowanie tej świątyni na tym wzgórzu jest niemożliwe, jeśli tam jest dokładnie prawie, że w tym samym miejscu jest ten meczet Al-Aqsa, wielki, święty meczet dla wyznawców islamu. A świątynia jerozolimska ma być odbudowana też z tego względu, że jej odbudowanie przyspieszy przyjście Mesjasza. I tak to religia, i to sprzed 3000 lat, łączy się ze współczesnością, z polityką, z ekonomią, ze wszystkim. Jest to fascynujące, ale jednocześnie czasami nawet przerażające. Takie mapki krążą po internecie, zresztą one są zgodne z prawdą. Ten zielony kolor oznacza osadnictwo arabskie, tam gdzie mieszkali czy mieszkają Arabowie. Natomiast ten biały kolor, tam gdzie mieszkają Żydzi, tam gdzie jest państwo Izrael. I tak to z biegiem czasu się zmieniało, czyli ekspansja Izraela jest bardzo mocna i silna. No, ekspansja ekspansją, z tym, że wielokrotnie ta ekspansja była z pogwałceniem prawa międzynarodowego, co zresztą znalazło obraz w wielu, wielu rezolucjach Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, co zresztą łatwo sprawdzić w internecie, we wszelkich oświadczeniach Organizacji Narodów Zjednoczonych. A to poruszające obrazy przywożenia zakładników żydowskich do strefy Gazy. Dalej zdjęcia z jednego miasta izraelskiego, które było narażone na naloty, a później naloty od Odwetowe naloty izraelskich sił lotniczych. Wojna to straszna rzecz, ale ten obecny, bardzo kruchy pokój trudno było utrzymać. Gaza to jedno wielkie getto.
Were taken back to Gaza and driven through the streets. By the afternoon, at least 200 Israelis were killed and more than 1,000 injured, mainly civilians. Israeli jets launched retaliatory strikes in Gaza, killing and injuring similar numbers of Palestinians.